Na program zaprasza kancelaria Snażyk-Cytowski, wiodąca kancelaria w zakresie startupów i funduszy Venture Capital.
Czekam na Domana. Trochę się spóźnia. Mam nadzieję, że jak przyjdzie, to ciekawie będzie opowiadał o swojej aplikacji i dowiem się w końcu, co to jest to Elly.
elly kropka i o to platforma stworzona przez Domana, Grześka i Adama. Platforma społecznościowa opierająca się na kręceniu jednosekundowych klipów. Czy to rzeczywiście innowacyjny pomysł? Jak chłopaki radzą sobie z konkurencją? Jak wspominają swoją podróż do Stanów Zjednoczonych? Wszystkiego dowiecie się w pięćdziesiątym odcinku Startup Kumite.
No właśnie, jakie są główne założenia Elly? Jakbyś miał powiedzieć o tej aplikacji i ją tak zareklamować w kilku słowach.
Okej. Elly jest nowym sposobem na chwytanie i zapisywanie wspomnień ogólnie. Jesteśmy siecią społecznościową opartą na kręceniu sekundowych ujęć, łączeniu ich w dłuższe kompilacje i udostępnianiu na naszej platformie bądź na Facebooku, Twitterze, innych socialmedia popularnych. Skąd się wzięła cała idea, dlaczego jedna sekunda? Eksperymentowaliśmy z, z tematem, zaczynaliśmy też przez zdjęcia, przechodziliśmy przez filmy, natomiast jedna sekunda okazało się, że łączy najlepsze cechy tych wszystkich rzeczy, czyli i filmu, i zdjęcia. Po pierwsze szybkość nagrywania, szybkość po prostu robienia tego razem z dźwiękiem i z ruchem, który też jest ważny.
Dobrze, mówisz, to jest nowy pomysł, a One Second Every Day to już jest.
Tak, jest.
To jakby kopiujecie coś, co już na rynku e, się zdarzyło.
Yy, znaczy już jest. I w ogóle One Second Every Day było po części naszą inspiracją, a dokładnie przemówienie Teda Kuriyamy, jak szukaliśmy właśnie idealnego, chcieliśmy idealny moment, yy, idealny format do uchwycenia właśnie takiego momentum, do uchwycenia takiej właśnie chwili i przy, przy okazji jak najbardziej pełny. Stąd szukaliśmy też, żeby był dźwięk i, i ruch. I mm, właśnie mniej więcej w tym czasie ja z Grześkiem obejrzeliśmy na TEDzie wystąpienie Cezara Kuriyamy, który właśnie reklamował, czy po prostu mówił o tym swoim projekcie One Second Every Day, do którego chwilkę wcześniej stworzył aplikację.
Mhm.
Tylko że mm, jego filozofia oparła się tylko i wyłącznie na tym projekcie, czyli stworzył apkę, do tej pory nic w niej nie zmienił, nie ma w niej żadnych y, socjalnych y, feature'ów. Możesz robić tylko jedną sekundkę dziennie i nic więcej.
No i to jest bardziej na zasadzie takiego, nie wiem, pamiętnika, czegoś takiego, no i z, z ograniczonymi bardzo funkcjonalnościami. Natomiast pierwsze, co my sobie pomyśleliśmy właśnie, jak rozważaliśmy to pod kątem Elly, no to kurczę, po co to w ogóle limitować, po co ograniczać użytkownikowi możliwość nagrywania, jeśli na przykład chce zrobić z jednej imprezy dwie minuty świetnego materiału i to skompilować i udostępnić. Po drugie, no, że to jest tak świetne w odbiorze, że, że warto też to troszeczkę jeszcze podkręcić. Na przykład, a to zresztą później pewnie do tego wrócimy jeszcze, że będę opowiadał, natomiast muzyka też się okazała bardzo kluczowa, czego nie ma w aplikacji Kuriyamy, a podłożenie muzyki jest świetne i bardzo podkręca cały odbiór kompilacji jako całości. No i tak od słowa do słowa, co byśmy ulepszyli, co byśmy ten...
Ale a propos muzyki, mogę sobie włożyć jaką chcę, czy e, jest kwestia praw autorskich? Czy wy macie też jakiś taki, taką blokadę, że na przykład ja nie mogę kraść czyichś utworów, jeżeli nie mam do nich praw autorskich?
Ostatnio dostaliśmy zielone światło, właśnie jak byliśmy na akceleratorze, to rozmawiałem też z Apple Affiliative Program, z tą całą jak gdyby z iTunesem i dostaliśmy od nich zielone światło, żeby to zaaplikować <laughs> w swojej aplikacji, że tak powiem.
Mhm.
A więc będziemy, tak, będziesz mogła podłożyć każdą muzykę. Jeśli będziesz ją miała w swojej kolekcji na iTunesie, to będziesz mogła korzystać bez limitu. Jeśli nie będziesz miała, to będziesz mogła przez naszą aplikację bezpośrednio wykupić szybko y, muzykę y, i podłożyć ją pod kompilację. I przy okazji to jest, będzie jeden z naszych sposobów na zarabianie.
Jak w tej chwili mogę korzystać z Elly? Czy na e, smartfonie, czy przy użyciu e, komputera? Jak to wygląda?
I tak, i tak. Przy czym na chwilę obecną jesteśmy jeszcze w wersji alfa, którą wypuściliśmy w lutym na początku.
Mhm.
I w samej aplikacji możesz tylko i wyłącznie na chwilę obecną nagrywać elki i zapisywać ją do swojej galerii i one się automatycznie wysyłają na weba. Żeby zrobić kompilację, żeby dodać muzykę, żeby ją udostępnić, musisz wejść na stronę internetową właśnie elly kropka i o i, i tam to skompilować. Natomiast niedługo wrzucamy już update duży, bardzo duży, nad którym właśnie przez ostatnie trzy miesiące akceleratora pracowaliśmy i będzie to wszystko już można robić bezpośrednio z poziomu aplikacji.
Dwóch łysych i dwóch z brodą pracuje nad tą ap- aplikacją. Czy macie większy team?
Większy. Większy. Dwóch łysych, dwóch z brodą, czyli ja, Grzesiek i Marcin. Grzesiek nasz grafik i Marcin nasz iOS, iOS-owiec i androidowiec przy okazji. Pojechaliśmy, ponieważ my mieliśmy możliwość. Ja nie pracowałem, Grzesiek nie pracował już wcześniej, Marcin na to konto specjalnie zrezygnował ze swojej pracy.
Bo akurat my mogliśmy. Natomiast cała reszta teamu, czyli drugi programista, nasz do kupy mamy osiem osób, drugi programista, nasi webowcy i prawnik i marketingowiec, zostali w Polsce, żeby stąd doglądać po prostu. Przy okazji zresztą mają jeszcze dodatkową pracę jako główne zajęcie zarobkowe, a więc też nie mogli sobie pozwolić na taki trzymiesięczny wypad.
Czyli ten projekt to jest trochę taki projekt dla pasji. Ile wy czasu nad nim pracujecie i czy wkładacie swoje pieniądze, czy udało wam się pozyskać jakieś dofinansowanie?
Ogólnie y, przez bardzo długi czas robiliśmy to po godzinach. W końcu y, stwierdziliśmy, że trzeba, jeśli chcemy na poważnie się tym zająć, to trzeba poświęcić temu więcej czasu. I ja zrezygnowałem na początku, pod koniec zeszłego roku z pracy. Grzesiek tak samo. Pracowaliśmy na pełny etat. W marcu się okazało, że się dostaliśmy właśnie do akceleratora i z niego, bo już niestety nie mieliśmy pieniędzy, wykorzystaliśmy wszystko, co, co, co mieliśmy, już właśnie byliśmy w trakcie szukania pracy. Postanowiliśmy, na początku nie dawali żadnych pieniędzy, ale postanowiliśmy spróbować wynegocjować od nich jakieś pieniądze, żebyśmy mieli na, chociażby na bilety, na, na wyjazd i żeby było tam na jakieś pensje za to, że, że tyle będziemy poświęcać na to czasu. No i się udało. I do, do, do kupy razem jeszcze z poprzednimi pieniędzmi, które żeśmy delikatnie od, od znajomego wy, <laughs> wyciągnęli, że tak powiem, do kupy to było dwadzieścia tysięcy dolarów. No i pozwoliło nam to przez kilka miesięcy właśnie funkcjonować i pracować na tym bez stresu.
A jak wygląda współpraca z takim akceleratorem? Gdzie go znaleźliście? Czy daje Wam pewne obostrzenia? Czy jeżeli ktoś na przykład ma fajny pomysł, tak jak Wy, zajawkę i chciałby pójść w Wasze ślady, to o czym powinien pomyśleć, na co zwrócić uwagę, no żeby na przykład wynegocjować jakąś kasę, żeby no spokojnie żyć i mieć czas na to, by skupić się na projekcie.
Mhm. Ogólnie musisz być tak, po pierwsze pewny siebie, zwłaszcza jak to są zagraniczne akceleratory.
No Ty to masz! <laughs>
<coughs> Nie, ale naprawdę. E, oni są tam przyzwyczajeni do tego, że e, wszystko jest bardzo szybko i zwięźle wygłaszane, że tak powiem.
Mhm.
I nie ma co się przejmować, że jeszcze nie macie doświadczenia, tak jak my na przykład, to był w sumie nasz przecież pierwszy tak realnie startup. Ja wcześniej pracowałem jeszcze w innym, ale to nie jako co-founder ani nic takiego, tylko jako socialmedia manager, a więc doświadczenie mieliśmy stosunkowo nieduże, ale stwierdziliśmy, że i tak nie mamy nic do zaryzykowania. I faktycznie mówisz, dlaczego ci potrzeba tych pieniędzy, co, co za to chcesz osiągnąć, yy, pokazujesz, jakie właśnie wyniki yy, będą spełnione, jeśli, jeśli je dostaniesz.
No i no jak widać, nawet pomimo, że teoretycznie w regulaminie tego nie, nie, nie mieli, oczywiście i na początku było nie, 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 nie ma takiej opcji, to ostatecznie widać, takim zależało, że, że się udało. A więc y, pewność siebie, y, wiedza o tym, co, co, co chcesz z tymi pieniędzmi zrobić, żeby to też nie była prośba od czapy i tyle, i do przodu.
A czy musisz takiemu partnerowi, takiemu funduszowi też przedstawić sposoby na to, jak chcesz zarabiać na tym projekcie? Bo wy zarabiacie już na Elly, czy jeszcze nie?
Nie, nie zarabiamy, y, jeszcze długi czas nie będziemy zarabiać. Nasz model biznesowy opiera się na... Prawdopodobnie wyjdzie to na, na modelu wykupu przez jakąś większą firmę, nie wiem, czy to będzie Facebook, czy to właśnie będzie Google, czy, czy YouTube.
No trzeba ambitnie, no Facebook albo Google, prawda? No iść za ciosem.
Tak, no znaczy ambitnie to, to my byśmy się zastanawiali, jak ich wykupić, ale, ale załóżmy na początek tak skromnie. Natomiast bo w sieciach społecznościowych po prostu jest tak specyficzny model finansowy, że większość z nich na chwilę obecną, nawet największe giganty Pinterest, Instagram, Twitter i wiele innych nie mają do tej pory modelu biznesowego, wciąż szukają jakichś swoich optymalnych rozwiązań, natomiast dostają cały czas pieniądze z kolejnych rund finansowania i to jest, szczerze mówiąc, nasz plan.
Mhm. Jeden to jest osobowość, o której wspomniałeś i ta osobowość rzeczywiście jest niezbędna, by przedstawić swój pomysł i żeby um, jakby zainteresować osoby z funduszy swoim projektem. A czy doświadczenie, takie doświadczenie startupowca się przydaje? Bo ty wcześniej pracowałeś w MyBase. Ja miałam okazję rozmawiać kiedyś z co-founderem właśnie na temat tej firmy i tej sposobu sprzedaży różnych ciekawych, takich designerskich przedmiotów. Czy takie doświadczenie w, w, innej, w innej firmie, przy, przy współpracy nad inną platformą się przydaje? Jest pomocne?
Tak, bardzo. I, a szczerze mówiąc, jeszcze bardziej pomocne jest, jak to ty tworzysz ten startup.
Mhm.
Teraz widzę, że zupełnie inaczej byśmy mnóstwo kroków podjęli i zupełnie inne decyzje, jeśli byśmy mieli chociażby tą wiedzę, którą mamy już teraz właśnie po półtora, po półtorej roku działalności. Także warto, poza tym, y, zwłaszcza w Ameryce, gdzie to wszystko opiera się na doświadczeniu, bardzo ważna jest u nich, oni bardzo mocno stawiają na team, bardzo mocno stawiają na egzekucję i sama idea to jest u nich, czyli to, jak potrafisz swoją ideę wynegoc- nie wynegocjować, tylko e, pociągnąć jak gdyby za sobą, czyli jak potrafisz po prostu ją zrealizować.
Co masz na myśli?
Jeśli nie masz y, wcześniej doświadczenia, nie miałeś z innym startupem, no niekoniecznie musi być pozytywne, może też być na przykład nieudany startup, ale jednak to zawsze też jest duża lekcja, e, to podchodzą do ciebie bardzo no, z dystansem, zwłaszcza jak jesteś gdzieś z zagranicy.
Mhm.
Po prostu nie mają jeszcze wiedzy, czy potrafisz pociągnąć swoją ideę, czy nie. I, i my dlatego też nasze relacje z inwestorami na chwilę obecną cały czas się budują. One są takie, że musimy pokazać, że potrafimy pociągnąć swoją własną wizję.
Czyli możesz powiedzieć, że w sumie nawet te porażki, te no, położone projekty się przydają w takich rozmowach z inwestorami, bo można się powołać na pewnego rodzaju doświadczenie.
Tak, zdecydowanie. Zresztą tam są przyzwyczajeni, że tam pierwszy, drugi czy trzeci startup najczęściej nie wychodzi i to potwierdza też historia największych założycieli, że najczęściej piąty czy dziesiąty startup dopiero im wychodził.
Niedawno gościliśmy w programie Andrzeja Marka z Real Deala i opowiadał o swojej przygodzie, o swoich działaniach w Dolinie Krzemowej. Wy mieliście okazję być w Phoenix, już wspominałeś kilka razy o tym, że byliście w Stanach. Jak to wygląda? Jak trzeba się przygotować? Już powiedzieliśmy, że trzeba znaleźć, powiedzmy, e, jakiś akcelerator, który da pieniądze i ma się to doświadczenie, ma się tą prezencję. Ale jak już się tam leci za ocean, to na co trzeba zwrócić uwagę? Czy trzeba się jakoś przygotować na jakieś e, speeche, które, które prezentują projekt? E, jak, czy trzeba coś ze sobą wziąć, jakieś prezentacje stworzyć? Jak, żeby ten czas spędzony tam jak najbardziej efektywnie wykorzystać?
Mhm.
Z Twojego doświadczenia, jak należy się przygotować?
Znaczy, to zależy właśnie, jak lecisz, bo jeśli jedziesz na program na akceleracyjny, to no wiesz, że masz z reguły między dwa a cztery miesiące, żeby tam posiedzieć i mnóstwo rzeczy dopracować. I po to między innymi tam lecisz. Natomiast jeśli lecisz prywatnie po to, żeby znaleźć inwestora tak jakby na własną rękę, no to warto się zdecydowanie wcześniej jeszcze przygotować i dokładnie to, co mówisz. Pitche, cashflowy, biznesplany, prezentacje, brandingi, brand messaging. Wszystko musi być dograne na ostatni guzik, bo tam no, po prostu zwraca uwagę na profesjonalizm. No, to, to nie jest jakiś rocket science. Wystarczy w internecie chwilę poszukać, żeby znaleźć, co jest potrzebne, żeby się profesjonalnie przygotować na rozmowę z inwestorem. I te wszystkie rzeczy musisz już mieć gotowe, jak nie chcesz marnować czasu.
A jak jesteś tam na miejscu? No bo wiesz, dwa miesiące to szybciutko zleci.
Bardzo.
To jest tak, że macie wcześniej umówione spotkania z inwestorami, czy tam na miejscu, jak było was kilkoro, rozdzielaliście zadania, że jedna osoba szukała możliwości spotkania się z inwestorem, ktoś inny dopracowywał projekt, ktoś inny jeszcze pracował nad, pre- nad prezentacją. Jaki był system waszego działania tam w Phoenix?
Znaczy, ogólnie za kwestie biznesowe odpowiadałem ja. Byliśmy tam we trójkę, przy czym Marcin jako programista po prostu siedział i kodował aplikację. Grzesiek jako grafik dostarczał mu layouty w InVision, przygotowywał projekty tak, żebym ja też miał co pokazywać inwestorom.
A ty robiłeś dobre wrażenie.
Natomiast tak, ja biegałem po spotkaniach, po szkoleniach, po spotkaniach inwestorskich i, i prezentowałem to tak, tak jak...
No i jak to wyglądało? Od razu jest jakiś feedback, że robisz Prezentację od razu masz jakąś informację zwrotną? Czy to jest tak na zasadzie dziękujemy, zadzwonimy do Pana? <laughs> Tak lub nie?
Nie, najczęściej jest już inwe- y, informacja zwrotna, natomiast najtrudniejsze, co, co na, z czym się spotkałem, to do takiego inwestora dotrzeć. Niestety, ale tam bardzo, bardzo dużo opiera się właśnie na kontaktach i właśnie na przykład na Twoich też wcześniejszych doświadczeniach. Jeśli e, brałeś wcześniej udział w akceleratorze, bądź jeśli e, to jest Twój kolejny startup, masz już rozbudowaną siatkę kontaktów, e, którą możesz wykorzystać właśnie i z, z inwestorami wcześniej poznanymi nawiązać kontakt ponownie. Natomiast jak tego nie masz, a ja niestety nie miałem, my nie mieliśmy, to bardzo, bardzo dużo czasu zajmowało po prostu, żeby nagrać spotkanie. Jak już nagrasz spotkanie, to z reguły feedback jest fajny, pozytywny, rozmowa jest, jest plastyczna, zwłaszcza że przez bardzo długi czas, przez cały akcelerator pracowałem nad, y, nad jak najbardziej optymalnym pitchem właśnie, bo się przygotowywaliśmy do Demo Day'a i, i ten, ten aspekt już, już mamy bardzo dobrze dograny, ale mieć możliwość zaprezentować produkt tak, jak się powinno, nie, nie korzystając przy tym z cold mailingu, który nie działa, czy z jakiegoś spamowania na LinkedInie, który tak samo ma bardzo marną konwersję, no to, to już jest wyższa szkoła jazdy. I Talwave niestety, ale to był chyba ich największy minus, że stosunkowo miał tą siatkę też niedużą. Miał oczywiście i spotykaliśmy się, ale inwestorzy z Arizony to też niestety nie są inwestorzy z Doliny Krzemowej, są trochę bardziej twardogłowi, trochę bardziej konserwatywni w...
Czyli było pytanie, panie, ale gdzie tu jest kasa? Jak ja na tym zarobię?
Tak, dokładnie. Oni tak są w real estate troszeczkę, oni są w jakichś technologiach medycznych, tego typu rzeczy w hardware'ze. A jak mówisz im socialmedia, ale nie no, panie, ja stary jestem, ja tutaj nie ogarniam w ogóle, o co chodzi. No i
Co udało Wam się e, uzyskać podczas tego wyjazdu do Phoenix?
od strony produktowej i ogólnego takiego przygotowania bardzo dużo. Każdy, każdy możliwy aspekt dopracowaliśmy. Sam produkt poszedł do przodu jako aplikacja, zaraz właśnie będzie update. Logo zmieniliśmy, tagline'a zmieniliśmy, storytelling zmieniliśmy, biznes, wszystko, wszystko co, co tylko było możliwe, mocno udało się dopracować. Od strony finansowej, no jeszcze trochę za wcześnie powiedzieć, bo zobaczymy, jak te kontakty, które udało się nam nawiązać, teraz zaprocentują. Ale na pewno wyjazd był fajny. Nam przede wszystkim zależało na tym, nie, nie zależało nam na pieniądzach od samego akceleratora, bo czasami też dają po prostu pieniądze od początku, pięćdziesiąt czy sto tysięcy dolarów na przykład.
Mhm. Ale jest jakiś procent udziałów.
Za jakiś procent udziałów oczywiście, ale to jest tak, że podpisywaliśmy convertible notes. A więc y, to nie jest tak, że z góry musisz się określać i były jakieś wielkie negocjacje, tylko y, to jest taka szybka umowa na, na właśnie początkowe stare, Na firmy w początkowej fazie egzystowania.
Mhm. Tej zalążkowej, tak, że mają się rozwinąć, dostać skrzydeł.
Tak, po to, żeby po prostu dajesz jak gdyby dług, daj, tak jak kredyt od nich bierzesz, który później spłacasz, ale dopiero pod koniec pierwszej rundy finansowania i dopiero wtedy określa się waluację całego startupu.
Aha.
A więc to jest bardzo fajne, bo umowę zamknęliśmy na czterdzieści pięć tysięcy, tak wycenili swoje usługi, usługi przez te trzy miesiące, plus jeszcze dostaliśmy od nich akurat piętnaście tysięcy dolarów właśnie na poczet tego, żeby tam żyć. No to czyli razem sześćdziesiąt tysięcy zamknęliśmy deala w ciągu dwóch rozmów skype'owych.
To ma być projekt międzynarodowy, aplikacja jest dwujęzyczna. Jaki jest ogólny taki cel, jakby taki, który sobie postawiliście po to, żeby uzyskać kolejną rundę dofinansowania, żeby na tym zarabiać?
Mhm. Znaczy, nasz główny cel to jest pozyskać po prostu jak największą bazę użytkowników. Nie mamy jakiejś konkretnej liczby, bo to jest wróżenie z fusów, już się zdążyliśmy o tym przekonać i, i nie ma co ustalać, ale żeby, żeby pozyskać dobrą rundę finansowania na wysokie pieniądze, no to y, sieć społecznościowa musi mieć minimum kilkadziesiąt tysięcy użytkowników jako taki concept proof. No a w przyszłości to wiadomo, że, że to już powinno lecieć w milionach.
Dlaczego ci rodzice w szkołach rodzenia na przykład mają korzystać z waszej aplikacji, a nie na przykład z, z Vine'a, który pozwala uchwycić sześciosekundowe fragmenty z życia?
Dlatego, że Vine jest zupełnie do czego innego służy. Vine jest medium czysto rozrywkowym, nastawionym na e, publikowanie treści e, typu entertainment tak naprawdę. To nie, nie jest dostosowany do tego, by służył jak gdyby trochę jako forma pamiętnika, czy trochę jako forma po prostu zapisu wspomnień. E, to po pierwsze. Po drugie, y, jedna sekunda bardzo fajnie pozwala uchwycić moment zmiany, moment y, przemijania. Na przykład jeśli masz dziecko i zaczniesz kręcić od pierwszego dnia po urodzeniu do, do roku jeden, jedną sekundę właśnie dziennie, to po takim roku masz sześć minut pięknego materiału, jak twój dzieciak zmieniał się przez, przez, przez ten rok z takiego berbecia do już, nie wiem, raczkującego czy chodzącego, mówiącego. Na Vine tego nie, nie uchwycisz i Vine zupełnie właśnie nie po to jest. Poza tym no, my jesteśmy czymś pomiędzy tak naprawdę filmem a, a zdjęciem. No, jesteśmy w jakiś sposób nowym formatem i który ma no, swoje własne plusy i, i minusy.
To były moje pytania, a teraz czas na pytanie od naszego innego gościa. Andrzej Tucholski, który był gościem Startup Kumite, chciałby Cię spytać o następującą rzecz.
Co jest najczęstszym mylnym przekonaniem na temat tego, co robisz, Twojego biznesu, a Twojej części rynku i dlaczego?
Ciekawe. Mm, myślę.
Nic nie robisz, tylko mówisz.
<laughs>
<laughs> Nie?
Przy okazji, nie, myśl, myślę, że jednym z najbardziej mylnych przekonań jest to, że żeby prowadzić startup e, i być załóżmy C E O, musisz mieć doświadczenie. Nie musisz. <laughs> Nie musisz, y, jestem tego żywym przykładem, nigdy wcześniej nie miałem y, przyjemności tego robić, nigdy wcześniej w swojej ścieżce zawodowej też nie, nie zarządzałem zespołem ludzi, także to wszystko było dla mnie zupełnie nowe i na pewno team też jest ważny, bardzo ważny, do, dobrzy ludzie koło ciebie, ale to, że działamy już półtora roku i jak na razie wszystko zmierza w dobrym kierunku, pokazuje, że tak naprawdę wszystkiego się można nauczyć i, i wystarczy po prostu być zdeterminowanym i chcieć. I chcieć to robić.
A dlaczego ludzie myślą, że trzeba mieć odpowiednie wykształcenie i przygotowanie do tego, żeby być startupowcem?
A dlaczego ludzie myślą? Bo <laughs> naturalnym się wydaje, że jak, jak zaczynasz, no znaczy jak musisz przewodzić całej jak gdyby firmie przyszłej, dużej, no to że przydałby się na tym stanowisku ktoś w pełni kompetentny, który już wcześniej miał doświadczenie z tym i który no wie po prostu, jak zarządzać całym zespołem, bo druga sprawa y, z-, związana ze startupami, i to już się też bardzo mocno ja zdziwiłem, wydaje się, że właśnie C E O to tak tylko właśnie mniej więcej ogarnia i, i załatwia pieniądze. C E O robi wszystko. Wszystko, wszystko od, przez różne rzeczy, nawet z fakturowaniami, z jakimiś... Każdą jedną rzecz, która nie jest przypisana do kogoś innego, musi zrobić C E O. Em, I, i na tym się schodzi mnóstwo, mnóstwo czasu i to bardzo, bardzo duże doświadczenie właśnie tutaj się uczysz właśnie na takich małych rzeczach, tak na dobrą sprawę, bo nie zdajesz sobie sprawy, póki nie zaczniesz, ile różnych małych rzeczy jest wymagane przy, przy tworzeniu startupu.
Czas na Twoje pytanie do naszego kolejnego gościa.
A moje pytanie do kolejnego gościa, którego nie znam oczywiście i który, który nie wiem, kim będzie.
Na tym polega ta zabawa.
Mhm. Dobra, w takim razie, drogi gościu, pytanie do ciebie brzmi, czy gdybyś wpadł na pomysł za przysłowiowy milion dolarów i następnego dnia przyszedłby do ciebie nieznajomy milioner i zaproponował ci za ten pomysł milion dolarów właśnie, czy sprzedałbyś ideę i wziąłbyś ten milion? Dlaczego tak, bądź dlaczego nie?
To słuchaj, masz taki mini elevator speech, szukasz ludzi, którzy mają korzystać z Elly, żeby zbudować jak największą grupę użytkowników. Słuchaj, kamera jest Twoja, proszę bardzo, może do tej bliskiej tutaj masz, proszę bardzo, jesteś Ty i sam i przekonaj wszystkie osoby, nie tylko ze szkół rodzenia, <laughs> nie tylko inwestorów do tego, by używali do tej kamery, proszę bardzo, tutaj wprost, o, o człowiek po prostu, y, który dokładnie wie, jak występować, więc Twój elevator speech na temat tego, że warto z Elly korzystać. Proszę bardzo, Doman był moim gościem.
Dobra.
Jedziesz.
trzydzieści sekund w takim razie.
A, mi scusi, już się, już się zabieram. No, słuchajcie, warto korzystać z Elly, ponieważ jest to coś nowego, coś fajnego. W ogóle w Ameryce to powtarzałem, lubię powtarzać, że one S, czyli jedna sekunda is four F's. Fast, fresh, fascinating and funny.
Dzięki wielkie, życzę powodzenia.
Dziękuję bardzo.
Program oglądaliście dzięki Hostersom, czołowemu dostawcy specjalizowanego hostingu w Polsce.